Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj 2 złote, 1958 rok. Monetę bito w Mennicy Państwowej w Warszawie w alupolonie na krążku o średnicy 27 mm. Masie 2,7 g z rantem ząbkowanym. Według projektu Wojciecha Jastrzębowskiego. Rewers. Na tej stronie monety znajduje się napis 2 złote na tle dwóch stylizowanych snopów zbóż i wiązanki jabłek. Zobaczmy jeszcze drugą stronę monety. Awers. W centralnym punkcie umieszczono godło orła bez korony, poniżej rok bicia, dookoła napis Polska Rzeczpospolita Ludowa. Nakład 82 640 000 sztuk. Cena. Moją monetą się nie sugerujcie. Jest tyle warta, ile metal, z którego została wykonana. Ale jeśli ktoś by miał ochotę mieć w stanie menniczym, to za taką monetę musimy zapłacić minimum 120 zł. Dziękuję za uwagę. Hej.